No cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Już zostało nam ostatnie wiązanie chemiczne, czyli wiązanie metaliczne. Potem przejdziemy sobie do oddziaływań międzycząsteczkowych. Właśnie w metalach bądź ich stopach występuje wiązanie metaliczne, które jest bardzo charakterystyczne i występuje tylko tam. Pomiędzy niemetalami nigdy nie zajdzie wiązanie y, metaliczne. Polega to na tym, że w sieci krystalicznej, którą tworzą kationy metalu, pływają sobie, tak jakby pływają, no załóżmy, pływają sobie swobodne elektrony. Między innymi przez to też metale, jak się je ugina, to one nie pękają i tak dalej. Natomiast właśnie to przez to, że mają wolne elektrony w sobie, tak jakby tak wolno pływające sobie pomiędzy kationami metalu. Tak poza tym te elektrony nazywa się elektronami zdelokalizowanymi, ponieważ zmieniły swoją lokalizację. No i przede wszystkim jest ich tyle, ile by miał ładunek yy, właśnie tych kationów. Czyli dlatego jest yy, meta, metale, dlatego są yy, właściwie elektrycznie obojętne. Ład, mają obojętny ładunek, nie elektrycznie obojętne. Mają ładunek obojętny, ponieważ mają tyle samo plusów, czyli protonów, ile minusów, czyli elektronów. Przykład. A mianowicie, tutaj nie patrzcie, ponieważ tu, tu, tu się pomyliłem ogólnie. Narysowałem dwa elektrony za dużo, ale patrzcie, jak policzymy sobie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć elektronów powinno być. No i liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Zgadza się. I mniej więcej właśnie tak to wygląda. Tych tu nie ma kompletnie, nie ma ich. No, o tak to mniej więcej powinno wyglądać. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku i w ogóle jeżeli chodzi o wiązania e, chemiczne, ponieważ teraz zostały nam już tylko oddziaływania międzycząsteczkowe, a to było ostatnie wiązanie chemiczne, jakie omówimy. Omówiliśmy już w sumie.